Witam na moim kanale. Dzisiaj jestem w miejscowości Miechowice Oławskie. Kościół ewangelicki w Miechowicach Oławskich był interesującą budowlą, łączącą średniowieczne i dziewiętnastowieczne elementy architektoniczne. Najstarszą częścią świątyni było gotyckie prezbiterium z piętnastego wieku. Natomiast w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku dobudowano do niego nowy, neogotycki korpus wraz z zachodnią wieżą. Ta nowa część zastąpiła wcześniejszą szesnastowieczną nawę o konstrukcji szkieletowej. Parafia istniała w tej miejscowości już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym pierwszym roku, a w pierwszej połowie szesnastego wieku kościół przeszedł w ręce ewangelików. Obiekt przetrwał w niezmienionej formie aż do końca drugiej wojny światowej, kiedy to w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został poważnie zniszczony w trakcie działań wojennych. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku kościół nie był już użytkowany. W dwutysięcznym roku podczas prac zabezpieczających zdjęto i uratowano fragmenty malowideł ze świętym Mateuszem i świętym Bartłomiejem. Po konserwacji zostały one przeniesione do siedziby Dolnośląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków we Wrocławiu. W ruinach zachowały się renesansowe płyty nagrobne oraz barokowe epitafium Leonarda von Tschirski und Muggendorf z tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego roku, świadczące o dawnej świetności tego miejsca. Według jednej z lokalnych relacji kościół został uszkodzony podczas działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Na wieży miał ukryć się niemiecki snajper, który ostrzeliwał zbliżające się oddziały radzieckie. Rosjanie, chcąc go uciszyć, sprowadzili czołg i oddali strzał w kierunku kościoła. Wieża przetrwała ostrzał dzięki solidnej konstrukcji, lecz pociski trafiły w korpus kościoła, niszcząc wnętrze i dach. To właśnie te uderzenia zapoczątkowały proces, który w kolejnych latach doprowadziły budowlę do stanu ruiny.
Jako ciekawostkę, dwie inne płyty nagrobne pochodzące z kościoła w Miechowicach Oławskich zostały w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku wmurowane w auli gmachu Głównego Uniwersytetu Opolskiego. Widzimy się w następnym zwiedzaniu. Pa, pa!